Damian Janikowski przed K S W pięćdziesiąt dziewięć. Przed chwilą rozmawialiśmy z Jasonem Radcliffe'em. Powiedział, że podczas dzisiejszego staredownu to ty pierwszy odpuściłeś i widział w twoich oczach no taki nerwowy, jakieś, wiesz, jak, nie wiem jak to określić, tiki nerwowe, czy też no po prostu odpuściłeś spojrzenie, bałeś się.
Bardzo dobrze, jakby to też jest jakby jest gra emocjonalna. Eee, ja wiem, czy odpuściłem, patrzyłem mu się prosto w oczy, później obejrzałem sobie, założyłem sobie, mm, tak jak gdzieś tam inni zawodnicy e, robią, popatrzyłem sobie jego twarz dookoła, no to on zrobił to samo tak naprawdę, po jakby e, poszedł moimi śladami. Też mogę powiedzieć, że widziałem jakby zagubienie w jego oczach. Jakże myślę, że to w porządku, zawsze jakby każdy coś sobie znajdzie, do czegoś jakby yy, ułoży sobie jakąś tam historię, bo nie wiem, bo, bo mu rzęsa gdzieś tam spadła, bo tam okiem gdzieś mrugnął, może coś zrobił.
Była taka walka na fejmie, nie?
I, i może być tak, i może być tak, że zawodnik odbierze to jako po prostu taką emocjonalną jakąś porażkę. Także myślę, że wszystko jest w porządku, jakby face to face to face to face, robota zrobiona i jutro wchodzimy do klatki, nie?
To na pewno zauważyłeś, że jest od ciebie no nieco wyższy. Czy ten zasięg będzie jutro grał e, dużą rolę?
Wiesz co, nie, nie wiem jak to powiedzieć, no... Wszystko się okaże tak naprawdę yy, jutro. No jakby widzieliśmy walkę z, z Antkiem, wykorzystywał jakby te ręce, wykorzystywał zasięg, uciekał, bał się Antka, ale atakował jakby yy, prostymi yy, ciosami, próbował gdzieś tam kopać z racji tego, że ma długie nogi, długie ręce. Ale też jakby jest zawodnikiem do trafienia, Antek też go trafiał, yy, też go tak jakby dobrze <laughs> rozbijał mu tą nogę, którą też mam zamiar mu rozbić. Yy, no i zobaczymy, no jutro się okaże.
No on wtedy wyjechał na wózku po tamtej walce z Antkiem Chmielewskim.
A, a później miał operację, także <laughs> plus dla mnie.
Jak ocenisz proces robienia wagi? Czy kategoria średnia to jest taki twój optimum, czy jednak jeszcze zamierzasz gdzieś tam dryfować między kategoriami?
Nie, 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 nie zamierzam. No tam jakby, bo pewnie pytasz o, o ten catchweight z Szymonem Kołeckim. Była to jakby jakaś taka walka ekstra, gdzie umówiliśmy się na pewien, na pewien limit. Jakby zrobiliśmy przed świętami widzom i fanom fajne, fajne widowisko. Także ja jakby od dziesięciu lat cały czas ta sama kategoria, osiemdziesiąt cztery, nic się nie zmieni. Nie mam zamiaru gdzieś tam, gdzieś tam tego zmieniać, a jak gdzieś wpadnie, nie wiem, może jakaś fajna walka ekstra, która naprawdę przyciągnie tłum, tłum ludzi i, i będzie jakby i sprzedażowo fajna i gdzieś tam echem się gdzieś tam odbije, to pójdę gdzieś tam kategorię wyżej jakby, nie, nie mam z tym problemów.
A niżej jest szansa?
Nie, nie ma takiej opcji.
Jakiego Damiana Janikowskiego zobaczymy w klatce K S W? Tego szalonego czy tego metodycznego?
Zawsze takiego samego, słuchajcie, nie wiem, nie mam pojęcia, to się jutro odpali, tak? Odpalasz czasami petardę, rzucasz, myślisz, że wybuchnie, ale nie wybucha, nie?
O, raz to raz wybuchła tak, że dwa dni nie słyszałem.
Nie, ale nie, no w sensie, że podchodzisz, nie wybucha i no nie wiadomo, co się jutro stanie. No. Chciałbym, chciałbym połączyć wszystko w, ca- w całość gdzieś tam w, i, i, i być mądry na walce, przebiegły, szybki, gdzieś wybuchowy, ale, ale też odpoczywać, nie, jakby nie wyrzucać tej energii w powietrze. No nie wiem, zobaczymy. Jakby wszystko zależy od stylu, stylu i od tego, jak zacznie też walkę Radcliffe, nie?
Wiesz, pytam, bo na przykład jak rozmawiałem z Maciejem Kawulskim, to on mówił, ja zdecydowanie bardziej wolałem Damiana Janikowskiego, tego z walk z Materlą, nie tego z Andreasem Gustafssonem, ale to jest ten sam case, co Longer.
Nie, no w porządku, nie?
On powiedział po walce teraz, kiedy ostatnio pokonał Brazylijczyka, powiedział, teraz chciałem zrobić coś dla siebie, być metodycznym, być takim zawodnikiem, który będzie wygrywał, nieważne jak.
Znaczy wiadomo, jakby walki jak <laughs> widowiskowe, no to jakby zawodnicy rzucają wszystko na jedną kartę, fajnie się biją i albo wygra jeden, albo wygra drugi. Wiele czynników się na to składa, a, a jakby fani są bardzo jakby tym podnieceni, emocje są gigantyczne, że, że się biją, są wymiany, są obalenia, leci krew, to, to, to jest normalne. Ale z drugiej strony trzeba też pomyśleć, że, że walki trzeba wygrywać przede wszystkim. Ma się gdzieś tam jakichś swoich sponsorów, dla nich trzeba to zrobić jakby dla swojego rekordu, dla swoich zasad jakby sportowych, dla, dla pokazać swoje umiejętności, że, że można być spokojnym, można wygrywać walki, można to jakoś metodycznie rozegrać, także jakby wszystko ma swoje gdzieś tam wady i zalety.
Damian, informowałeś wcześniej już o tym, że e, wracasz z powrotem, żeby mieszkać we Wrocławiu, żyć tam. E, Ta walka jako jedna z ostatnich e, stoczona w okresie, w którym trenowałeś jeszcze stricte w Warszawie, jest takim domknięciem pewnym rozdziału w twoim życiu. Czy też w sposób taki nostalgiczny spoglądasz właśnie na ten obóz przez ten pryzmat?
Znaczy jakby na dzień dzisiejszy powiem, że gdzieś tam dalsze przygotowania dalej na pewno będę robił w W C A, na pewno gdzieś w Poznaniu. E, jakby nie, nie uciekam od tego, że gdzieś może do Katowic będę dojeżdżał, bo z Wrocławia jakby gdzieś w każdą stronę jest, jest blisko. Ale rzeczywiście wracam do Wrocławia, yy, bardziej tutaj jakby z przyczyn rodzinnych, bo my jakby mieliśmy wyjechać na krócej do Warszawy, ale że córka poszła do przedszkola, nie chcieliśmy jej zabierać. Teraz po prostu chcemy, żeby szkołę podstawową od pierwszej do ósmej klasy zrobiła w, jakby w jednej szkole, czyli tam, gdzie mieszkamy, tam, gdzie mamy dom, tam, gdzie mamy przyjaciół, rodzinę. Wracamy po prostu do siebie, do domu, żeby czuć się lepiej. Wiadomo, że to może trosze się, troszeczkę odbić się, że na co dzień nie będę trenował z zawodnikami u mnie w klubie W C A, czyli tak naprawdę najlepszymi w Polsce zawodnikami w mojej, w mojej kategorii, e, na czele tutaj z Piotrem Strusem, z Bartkiem Fabińskim, z Tymoteuszem Łopaczykiem. Także to są, to są tam i oczywiście jeszcze inni Banan i wszystkim pozdrawiam ich serdecznie. No coś za coś jakby. No chcemy też wrócić do, do, do siebie, do normalności, do swojego mieszkania, zacząć troszeczkę jakby żyć inaczej. No i dzieci jakby, wiesz, będą się dorastały jakby w naszym rodzinnym mieście też będzie na pewno nam dużo łatwiej. Jeśli chodzi, mówię, takie o treningi, no to będę prawdopodobnie wyjeżdżał na dłuższe przygotowania do Warszawy. Na pewno każdy obóz będę robił, tak jak zawsze, z W C A w górach w Zakopanem.
Już wiem, że co środę na pewno wieczorem na sparingach będę w Poznaniu chłopaków albo w Ankosie.
W Ankosie?
Prawdopodobnie na razie większość tych sparingów będę robił w Czerwonym Smoku. Nie wykluczam Ankosa, oczywiście jakby nie mam drzwi, po, drzwi pozamykanych. Zależy też, jak na to spojrzy trener Andrzej Kościelski. Wiadomo, że gdzieś tam nie lubi się z, z zawodnikami z Czerwonego Smoka. Jeżeli coś będzie nie tak, no to jakby jestem w Czerwonym Smoku, gdzieś tam będę. Będę. Nazwy klubu może zmienię, może nie zmienię, może będę bił się po prostu gdzieś pod swoim jakimś tam banderolą, nie wiem, jakby wszystko dopiero zacznie się to jak lipiec, sierpień. Prawdopodobnie w tym czasie wyprowadzę się do Wrocławia i wtedy będę układał sobie dalej co i jak.
Już na koniec zapytam, bo rywal Pudziana, Bombardier, zapowiadał, że chciałby ściągnąć do K S W więcej senegalskich zapaśników. Czy ty byś chciał się z takim zapaśnikiem po przygotowaniu pod walkę M M A zmierzyć? To by było ciekawe dla ciebie?
Pytasz, czy bym chciał z takim zawodnikiem się bić, czy, czy trenować, przygotowywać?
Tak, w K S W, gdyby on się przygotował pod walkę M M A, nie tylko wyszedł z senegalskich zapasów. Czy takie starcie, wiesz?
<laughs> Musiałbym obejrzeć, jak wyglądają młodsi, bardziej zdrowi zawodnicy, tak? No bo jakby tutaj patrzymy na Bombardiera, no już jakby trochę się nie, gdzieś tam nie bił. Eee, duży jest, zobaczymy też, jak, jak się rusza. Nie wiem, nie, jakby mogłoby być to ciekawe, jakby rzeczywiście jakiś mistrz tam świata senegalskich zapasów wyskoczył do mnie, gdzie ja gdzieś tam byłem wicemistrzem świata. Mogłoby być to ciekawe, no jakby no tutaj już trzeba, takie pytanie trzeba... Ja jestem na tak, a, a pytanie tutaj trzeba zadać włodarzom K S W.
A czy jest jakiś zapaśnik, z którym chciałbyś się zmierzyć? Ktoś gdzieś na horyzoncie? Myślałeś kiedyś o tym? Czyli wiesz, gość, który się, który się wywodzi stricte z zapasów, nieważne czy to, czy to styl wolny, czy klasyk.
No jedyną osobą jakby najbliższej mojej kategorii jest Michał Pietrzak, ale to my się traktujemy jak bracia i generalnie nie chciałbym się z nim bić, ponieważ całe jakby życie, dzieciństwo zapaśnicze razem spędziliśmy na macie, w pokoju, wszystko, wiele rzeczy robiliśmy razem, zawsze jakby trzymaliśmy sztamę, zawsze była nasza jedna braterska taka moc, siła. <laughs> Już nie będę mówił do, do takiego głupiego zdjęcia <laughs> gdzieś tam, nie? Także to jest tylko jedyna osoba, jakby nie ma w mojej kategorii zapaśnika, który na dzień dzisiejszy jakby bije się, jakby, no bije się tak w M M A. Wszyscy jakby inni cały czas kontynuują karierę zapaśniczą, po prostu kończą ze sportem, także nie ma takiego przeciwnika, nie?
Ostatnie pytanie. Chętnie mówiłeś o, o słabych stronach swojego rywala, czyli że jest słaby gdzieś w klinczu, na siatce.
Nie, o tych mocnych też mówiłem.
No on, on wypowiedział się też o twoich słabych i powiedział, że jeśli y, dochodzi do trzeciej rundy, no to tam już troszeczkę brakuje tlenu. Czy uważasz, że faktycznie tak jest?
To w porządku. Znaczy tu może być troszeczkę, znaczy to wszystko zależy jakby od tempa walki. Jeżeli dojdzie do trzeciej rundy, myślę, że będziemy na podobnym zmęczeniu, ponieważ ja wiem o tym, że on będzie się bał, będzie uciekał, będzie biegał po klatce, będzie próbował tylko jakby prostymi rękami długimi łapać, będzie bał się wywrotek, gdzie on też wcześniej w wywiadzie mówił, że on jest dobry w brazylijskim jiu-jitsu i w ogóle, a tak naprawdę wszystkie walki przegrał w parterze przez skończenia, bo gdzieś tam jakieś tam poddanie.
Ja nie mówię, ja czy też wcześniej wypowiadałem się, no ma swoje jakieś atuty, jest, jest szybki, ma długie ręce, kopie, jest, jest, jest stójkowiczem, jakby kończył gdzieś tam swoje walki w stójce, ale no jego słabą, mocną, naprawdę bardzo słabą, słabą stroną jest jednak e, strona zapaśnicza, jak, jak jest już plecami, e, plecami do siatki, jak się go wywali, to tam myślę, że tam jest w ogóle nawet nie trzeba się męczyć, żeby kończyć tej walki.
Dziękujemy.
Dzięki.